Medytacja. Usiądź wygodnie. Jest wiele sposobów, by usiąść. Niektóre są bardzo wygodne, tak wygodne, że można zasnąć. Zachęcam, by Twoje ramiona były na poziomie bioder. Pozwól, aby szczyt Twojej głowy nieco się wyciągnął w górę, byś była odrobinę wyższa. Spróbuj poruszać ramionami, tak by poczuć łopatki na plecach. Pozwól, aby Twoje ramiona trochę opadły do tyłu, tak aby klatka piersiowa nieco się otwarła. Spróbuj wyobrazić sobie, że Twoje łopatki nieco zsuwają się w dół po plecach. Zwróć uwagę, czy to nie otwiera takiej przestrzeni, w której możesz wziąć głębszy oddech. Teraz przez chwilę zauważ, jak Twój oddech unosi się i opada. Zwróć uwagę na temperaturę chłodną przy wdechu i ciepło, kiedy robisz wydech. Poświęć chwilę na to, by zauważyć to miejsce w Twoim oddechu, gdzie zachodzi owa zmiana temperatury. I może uda Ci się pozwolić, aby ten moment, kiedy oddech jest najpełniejszy, jeszcze trochę go rozszerzyć, byś mogła zauważyć zmianę na ciepły oddech, który wydychasz. Może następnym razem, kiedy będziesz opróżniać swoje płuca, pozwolisz, aby Twój brzuch trochę się wciągnął, żeby wyprzeć resztki powietrza z płuc. Pozwól sobie odczuć całą pełnię i głębię oddechu. Zauważ, czy jesteś w stanie rozluźnić jakiekolwiek napięcie na twarzy albo w żuchwie, pozwalając jednocześnie na naturalne wznoszenie się i opadanie oddechu.
Czy możesz teraz położyć swoją dłoń na brzuchu i pozwolić mu podnosić się i opadać przy każdym wdechu i wydechu? Możesz też tego nie robić i tylko zauważać jego wznoszenie się i opadanie przy każdym wdechu i wydechu. Wybierz, co będzie dla ciebie najlepsze. Ja chcę zaprosić ciebie do spotkania z twoim brzuchem, szczególnym miejscem w twoim ciele, wrażliwym, obecnym, reagującym i czującym. Miejscem, które jest jednym z najdelikatniejszych w twoim ciele, ale nie tylko w twoim, w moim również. I w byciu każdego ssaka, które dzielą z nami, z ludźmi, delikatność tego miejsca w ciele. Brzuch. Takie miejsce delikatne. A równocześnie zauważ, że układ głosek składający się na słowo brzuch brzmi tak pełnie. Brzuch. Zauważ, ile miejsca jest i przestrzeni w słowie brzuch i w samym brzuchu. Sporo miejsca na bycie obecnym w tak wielu doświadczeniach. Twój brzuch jest z tobą w każdym twoim doświadczeniu siebie, świata i siebie w świecie. Jest obecny. Oddychaj. A teraz zapraszam. Przypomnij sobie, jak twój brzuch reaguje, kiedy doświadczasz złości. A jak, kiedy czujesz smutek, niepokój albo poczucie winy. Może kurczy się, jakby chciał zająć jak najmniej miejsca, by ograniczyć swoje, twoje istnienie, by uciec od tego, co trudne.
Może reaguje bólem, uciskiem, by dać sygnał, że to, co dzieje się, nie jest ani przyjemne, ani dobre, ani pożądane, a jednak dzieje się. A może staje się twardy, mocny jak stal, jakby chciał odeprzeć cios, który właśnie nastąpił, zamrażając świat, czas, ciebie. Oddychaj. Wdech i wydech. Pozwól swojemu brzuchowi unosić się i opadać wraz z każdym oddechem. Spokojnie, wpuszczając i wypuszczając powietrze. Oddychaj, zauważając, jak twój brzuch powoli unosi się wraz z każdym wdechem i jak opada, kiedy robisz wydech. A teraz zauważ, jak reaguje twój brzuch, kiedy doświadczasz spokoju, harmonii, beztroski, miłości. Przypomnij sobie, jak to jest doświadczać motyli w brzuchu albo miękkości brzucha, niczym lekkości puszystego kocyka, kiedy jesteś spokojna i zrelaksowana. A może czujesz przyjemne mrowienie, które rozchodzi się po całym brzuchu w drobniutkich jak piasek ziarenkach radosnej niecierpliwości, kiedy doświadczasz ekscytacji. Albo uczucia pęcznienia w brzuchu, kiedy ciekawość rozgaszcza się w twoim jestestwie. Oddychaj. Chcę cię zaprosić, byś zauważyła, jak wiele miejsca jest w twoim brzuchu, by pomieścić i strach, i ciekawość, niepokój i miłość, stres i motyle. Zauważ, jak twój brzuch może doświadczać jednocześnie napięcia i ekscytacji. I to wszystko dzieje się w jednym miejscu, w brzuchu. Oddychaj.
Chcę Cię teraz zaprosić do zauważenia, że tam, gdzie jest miejsce na napięcie, jest i miejsce na radość. Tam, gdzie mieszka stres, jest i przestrzeń na fruwające motyle. Tam, gdzie kłująco dźga niepokój, jest i zakątek dla czucia miłości. Tam, gdzie własny kąt ma obawa, jest i poduszka dla ekscytacji. Tam, gdzie umiejscawia się lęk, są i całe połacie dla ciekawości. To ciągle to samo miejsce. Twój brzuch. Oddychaj. Jakby to było zauważać reakcję Twojego brzucha? Zauważać i pozwolić tej reakcji zaistnieć w Twojej świadomości. Pozwolić jej być i jednocześnie pójść z latarką miłości w to miejsce strachu, niepokoju, złości, lęku, poczucia winy. Pójść z latarką miłości i wskrzesić oddech. Spokojny, miarowy. Jakby to było, kiedy zauważasz, czujesz ucisk, cios, skurcz. Zrobić miejsce na te doświadczenia, nie walczyć z nimi i nie dać się im porwać, tylko biorąc następny oddech, wpuścić do brzucha więcej powietrza, więcej światła, by zrobić miejsce i zauważyć, że w tej samej przestrzeni, co strach, niepokój, lęk, mieszka też miłość, czułość, ciekawość i spokój. Że i złość, i wolność mają swój dom w Twoim brzuchu, w Tobie. Oddychaj. Jak to jest zauważyć, że miejsce o największej tkliwości, zranialności mieści nie tylko ból, mieści też i motyle.
Brzuch jest częścią ciebie. Ty jesteś kimś więcej niż twój brzuch. Kimś więcej niż to, czego doświadczasz. Kimś więcej niż to, co czujesz. Kimś znacznie, znacznie więcej. Jest w tobie miejsce, dużo miejsca. Twój brzuch o tym wie. Twój brzuch jest po twojej stronie. Oddychaj. Mieszczenie tego, co najbardziej zranialne i robienie temu miejsca pozwala na skupianie uwagi na tym, co ma znaczenie, co jest ważne, na tym, o czym ma być twoje życie. Wiem, może nie brzmi to jakoś logicznie i przekonywująco, ale tak właśnie jest. Oddychaj.